Siema. Tutaj masa. Także wbiliśmy dziesiąty poziom. Dostaliśmy ekwipunek. Medyka dostaliśmy. Ja myślałem, że atakującego. Ale dobra. Poukładamy teraz to jakoś. Biję zręczność, żeby mnie tu nie bili. Tu z tymi wyprawami zaczekam. Teraz tak. Sumita. Ta myszka jak najbardziej do wymiany. No nie zrobię tego. Jest, udało się. Brawo dla mnie. Jest tak, tu jest prowokuj. Dostaliśmy tak, wielki druid i Sumita. Teraz powinien wyskoczyć wielki druid i Sumita. Tu jest pierwszy, drugi. Ok, druid. Uzdrawiaj. Sumita, atakuj. Ja jestem od prowokowania. I myślę, że tobie damy tą kosę. Teraz spróbujemy jakieś lepsze inteligencje, to nie. Chyba że u mnie by się przydały te. Tak, władanie bronią. osiemdziesiąt pancerza. Tu mamy sto pięćdziesiąt cztery. Tu nic nie będę zmieniał. Jest w miarę ok. czterdzieści sześć. Nie, to jednak nie. To jednak tu. Czyli tutaj już mamy. To na razie damy tak.
I teraz to, co dostaniemy pod medyka. Na początku właśnie dostawaliśmy, ale to właśnie dlatego, żeby medyk miał. Czyli to mogę sprzedać. Tu pod uzdrowienie sto czterdzieści dwa, ok. I buty pod uzdrowienie. I tak to wygląda. Nie mam tarcz. No za dużo, za dużo nie mam budowy fizycznej. Mam nadzieję, że mnie to jakoś nie skarci. Dom aukcyjny. Krótki czas. Pokażcie mi najemników. Może jednak tego topornika, tak żeby byli po prostu, nie? Łucznik. trzydzieści jeden, wodania trzydzieści pięć. Pozbieramy na topornika. I teraz tak, Priora. Powinny dać radę? Raczej tak. Aktywuj cyrkus. Zero skilla. On tu nic nie, nie majstrował. To do końca spróbuję. I lochy. Właśnie, wiejski dom Gustawa. I ciebie. Mamy to. I zero skilla. tysiąc trzysta, no tysiąc więcej. On ma pewnie zablokowany, że nic nie zdołało się ugrać. Jemu też powinien dać radę. Widać, każdy na początku w miarę, każdy nowy daje tą broń. A ja ją zostawiłem na tym. Mamy lepszą, ale może jeszcze będzie lepsza. Zręczność minus dwa daje. A tutaj? Tutaj na blokowanie. Jeśli średnie, to na razie nie będę wydawał, ale myślę, że jakieś zakupy zaraz znowu zainwestujemy w coś.
Tutaj bez zmian. To, co każdy dostał, to włożył. Ja się trochę wcześniej uszykowałem na to. Cielobąk. No już tylko pięćset. Za chwilę jeszcze tego topornika damy. To by było na sprzedaż. Mamy jeszcze tutaj. Zresztą specjalnie zostawiałem. Specjalnie zostawiałem to. Żeby móc później właśnie pancerz. Co tu jeszcze brakuje? Tarcze, buty i temu rękawice brakują. Łachy. Rękawice tu jakieś są. No nic, najwyżej zmienimy. Tak jak tu zmienię pierścionek jednak. Inteligencję. Tak. I tobie włożymy pierścionek. I tak obi na luzie. I ten raczej się w cyrkus nie bawi. Słaba broń. No i proszę, wisiorek już taki w miarę. Robię to, żeby nie zapomnieć, później będę walczył o broń. Damy tego topornika. I następne. Władanie bronią. I władanie bronią. To dobra, władanie damy pod tego. Akurat pięćdziesiąt to mu więcej na krytyki powinno wejść. Czemu ja sprawdzam u tego, jak walczy w lochach? No z nim może być już ciężej, ale z tym już nie. Myszek. Myszek widzę, wie, o co chodzi mi więcej. Prowokuj, uzdrawiaj, atakuj. Tak, on tu widać już ma jakieś doświadczenie w tą grę.
To na razie go odpuścimy. Azula, nie? Miało być ok. Wow. I Diskens to był tak, Diskens. Dom aukcyjny, krótki, cały czas krótki. Czy tutaj jakaś ciekawa broń mnie czeka? Myślę, że ona jest w miarę ciekawa. Szeroki miecz woli. dwadzieścia jeden, dziewiętnaście i dodaję wszystko. To jest zawartość. Cena jest zawartość. To nie jest najgorzej. Zawsze jak to kupię, mogę nie stracić na tym. Konopie. Dobra, bossa, dawaj. Skione. Okej, ukończ pierwsze lochy. dwadzieścia dwadzieścia cztery. Dam mu radę. A temu już nie dam rady. Jeszcze, jeszcze trochę. Ten też jest w miarę. A ten to widać, że nie mieszał. Chodź tu, Ponti. I to jest właśnie to. Punkty trafień. Nie uleczyłem się. Głupi błąd. Głupi błąd, proszę Państwa. I na ilu? siedemdziesięciu trzech. Na siedemdziesięciu trzech przez to skończyłem. No trudno, no. Myślę, że z czasem i tak by mi ktoś konkretny zaatakował. A teraz tak, Mgielne góry. Dziękuję bardzo. Lochy teraz w porcie piratów. A no tak, to jeszcze nie jest smok. I na niego jeszcze mi brakuje. Chodźcie tu, buciki.
No i to pod medykaty je założę, żeby mieć jakiśkolwiek pancerz. I tu za chwilę właśnie tutaj jeszcze. Dobra, to robimy rewanż. No i teraz mi mniej zabrał. Jak na Poncjuszu. Człowieku, co ty masz ze sobą? Ile mi ten, ten rekrut zabiera? No trochę mi zabiera. To na harpie jeszcze się nie, nie łaszę. Nóż do patroszenia. I może zobaczymy napierśniki. To jest pytanie, czy mi, czy mi będą kasę zabierać? Czy będą mnie atakować? Ile mam spokoju w sobie? Pokaż mi siebie. dwadzieścia pięć. No nie no, no ja wyglądam tak samo. Jak ja mogłem cyrkus przegrać? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Ej no. Tysiąc. Ja tu minimalnie z tym kolesiem wygrałem. No w tym czasie to jednak mroczny las jeszcze raz sobie pobiję, żeby jednak coś tam zdobywać. Dobra, licytuj. A co mi tam?
Licytuj. Tę broń przelicytowałem. Mam nadzieję, że mi nikt nie, nie wywali jej. Strasznie dużo życia ten koleś budowę fizyczną dawał. Ale machniemy tego. Nie, że się boję ogólnie, ale to było takie niepewne. Charyzma plus dziesięć. Plus dziesięć procent, nie? Może powiem tak. Sibyl. Sybila miałem, nie? W końcu. Jest bardzo krótki. Łucznik. Jeszcze jednego damy. Skorpion. Wyglądają tak samo. A dawaj skorpiona. W międzyczasie to już później będę wymieniał tych najemników. Zrobię jak tu mniej więcej. Już będę sobie powoli dziubał. Też widzę ma taki jako tako. Ale wszędzie ma na prowokuj. Wszędzie prowokuje. A ogólnie może zasady gry się zmieniły po prostu. I to nie jest tak skuteczne, jak ja grałem wcześniej. Dobra, tutaj. Za chwilę będę tu sobie zmieniał. Myślę, że dokończymy aukcjami odcinek. Pozmieniam właśnie tych najemników w miarę co tam po, poukładam. Pytanie, jak tylko bardzo krótki będzie trwał. A jakaś szansa może jeszcze na broń?
I jest, tutaj jest krótki. W sumie na broń to już dałem. No to mamy załatwione. Tam jeszcze w tamtej aukcji mamy zbroję i to w ogóle. I jeszcze raz. Skorpion, a daj topornika jako trzeciego i skorpiona. I teraz tak, dostaliśmy. Zrobimy taki myk. To myślę bez znaczenia co dam. To sobie będę musiał na spokoju po prostu poukładać później. Bo tu na początku to są takie detale. Tam jeszcze była broń, może tamta będzie lepsza. No dobra, damy ciebie. Jak mi nie będzie szwankować myszka. Bierz sztylet. Charyzma. A daj pod charyzmę. Rest, reszta na handel. I nowa zakładka, jak widzicie, się pojawiła. Żołnierz. Ja tu trening machnę. Kres, Krespus miał być tu, nie? A tutaj mam cię atakować? Tutaj też. Bardzo ładna siatka mi wypadła. Się ozdrowię tylko. I daj mi tą siatkę, bo to jest ciekawa. sto dziewięćdziesiąt osiem. Na pewno lepsza od mojej. To tu tą główną postać ulepszymy.
Pytanie, czy bloker. Bo, no, bloker ma lepszy. Tego możemy teraz dać bardziej. Trzy, trzy, trzy miejsca już mamy na sobie. Co my tu jeszcze będziemy potrzebować? Myślę, że reszta to jest na handel. Jakieś łachy. Jakieś jeszcze hełmy. Tu wszystko masz. I łap tego hełma. Tobie założymy to. sto pięćdziesiąt cztery, ok. Ok, myślę, że wszystko będzie lepsze. To wszystko, co tam dalej będzie, to będzie pod handel. Ten gra, to możemy z niego coś tam dostać. Jak to wygląda? Większa różnica mnie zabiera. Kończymy z bossem i fajna, fajna tarcza. Dawaj w trening. Handlarz. Trzeba się wzmocnić. Plus trzy do kryta. Na pierwszą postać mi się zdaje, że nawet to udźwignie. Mniejszy pancerz, ale ten krytyczny mnie zachęca. Albo dobra. No i to komuś, kto lepiej temu się przyda. Okej, ja tu prowokuję po prostu. Mam nadzieję, że właśnie budowa fizyczna nie robi dlatego, że przegrywam te cyrkusy. Może też być jeden z powodów, że mam mało życia i mnie szybko likwidują.
Ten za dobry. Okej. I teraz port piratów. Powinniśmy dać radę teraz, przynajmniej tym. Jak widać, lepsze przedmioty są. A tymczasem ja zakończę też. Podziubię sobie sam, jak widać, już daję radę następnym lochom. A tymczasem trzymajcie się. Cześć.